Witam serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj zebraliśmy się tu w sobotę przed Go Karting Center na parkingu, aby pokazać nowego Tiguana. Przede wszystkim dziękuję wszystkim tu zgromadzonym za przybycie terminowe. Właściwie to ja przyjechałem dwadzieścia minut wcześniej, myślałem, że będę pierwszy. Tu już było, były trzy samochody, czekały na mnie, właściwie na Tiguana. Tiguan przyjechał jeszcze chwilę później i za chwilę zaczniemy takie pierwsze testy i jazdy testowe, które pozwolą sprawdzić to, to, ten samochód w praktyce, ale też spróbujemy porównać nową generację Tiguana z generacją poprzednią, jeszcze sprzed faceliftingu, bo jeden z naszych widzów przyjechał właśnie takim samochodem. Także przed nami jest całkiem sporo roboty. Zacznijmy jednak od przedstawienia zebranych tu gości. Jak masz na imię?
Cześć, mam na imię Marek.
I powiedz mi, a właściwie to pytanie do wszystkich, w jakim celu przybyli tutaj, bo zaproszenie dotyczyło Tiguana, ale być może każdy ma jakieś jeszcze inne pomysły, co można tu zrobić dzisiaj.
Mhm. No przede wszystkim chciałem poznać autocentrum od kuchni, że tak powiem, jak to wszystko się y, odbywa. No i byłem też ciekaw samochodu oczywiście, ponieważ miałem już okazję przejechać się starszym Tiguanem i dość taki twardy z niego samochód. Pamiętam, że koleżanka mówiła, że ciężko jej się maluje paznokcie w porównaniu do E-klasy, jaką ma. Jestem ciekaw, czy w tym wypadku będzie to inaczej jednak. Czy to jest, czy to jest bardziej komfortowe auto.
Okej. To zrobimy szybkie porównanie. Dziękuję.
Pewnie.
Jak masz na imię?
Tomek. Przyjechałem tutaj, bo Marek mnie wyciągnął z domu. Jest wolna sobota, trzeba skorzystać. Chciałem ciebie zobaczyć na żywo. No i właśnie przejechać się nowym Tiguanem. Sprawdzić, jak się zbiera.
A skąd przyjechaliście?
Z Krakowa.
Z Krakowa. Okej, to nie mieliście daleko. Dzięki.
Nie mieliśmy daleko.
<laughs>
Cześć, Jacek. Ja przyjechałem y, poznać Zachara i y, przede wszystkim porównać dwa Tiguany.
Miło mi. Okej, no właśnie, bo to jest właściciel tego Tiguana, który tutaj stoi za nami, więc będzie porównanie bardzo bezpośrednie.
Cześć, mam na imię Kuba. Chciałem zobaczyć nowego Tiguana, zobaczyć, jak tu się kręci i, i zakręcić, <laughs> wkręcić się.
I się zakręci z nami. Okej, dzięki.
Cześć, mam na imię Mirek. Ja przyjechałem zobaczyć w sumie, jak to wygląda od drugiej strony ekranu, nie tylko siedząc przed komputerem i patrzeć, jak to jest, no i poznać Zachara, zobaczyć też, jak to jest z samochodami, jak to wygląda od podszewki z kamerą i tak dalej, takie sprawy techniczne.
Dzięki.
Dzięki.
Cześć, mam na imię Mikołaj. Przyjechałem z Krakowa, chociaż blachy kieleckie. Chciałem głównie zobaczyć nowego Tiguana, jak on się sprawuje na drodze, może też jakiś asf shooter albo piasek.
Coś sprawdzimy.
I głównie no, poznać też ciebie, Zachar.
Miło mi.
Hej, jestem Iza. Przyjechałam tu, bo chłopak mnie wyciągnął.
Okej, czy to jest główny argument?
No, między innymi.
Okej.
Ale też jestem ciekawa, jak się jeździ tym samochodem.
To za chwilę się przekonamy. Dziękuję.
Dziękuję.
Cześć.
Cześć, mam na imię Tomek. Przyjechałem tu z dwóch powodów. Przede wszystkim chciałem poznać Zachara. Chciałem zobaczyć, czy jestem od niego wyższy oraz y, również chciałem zobaczyć, jak wygląda nowy Tiguan, sprawdzić jego możliwości terenowe oraz kilka innych kwestii, które mam nadzieję wyjdą w czasie testu.
Bardzo rzadko zdarza mi się, rozmawiając z kimś, patrzeć tak trochę pod górę. To jest...
Mam ten sam problem.
<laughs>
<laughs> Dlatego tym bardziej mi miło.
Za chwilę będzie test dwumetrowca, w którym nie będę...
Dwumetrowców.
Dwumetrowców, w którym nie będę musiał się przesiadać do tyłu.
Dokładnie.
Dzięki.
Cześć, ja mam na imię Wiktor. Przyjechałem tu przede wszystkim po to, żeby zobaczyć, jak od kuchni wygląda, wygląda testowanie samochodów, bo to jest takie moje największe marzenie od zawsze, żeby być takim dziennikarzem i sobie jeździć tymi wszystkimi furami.
No to dzisiaj spróbujemy.
Także chociaż trochę tego dzisiaj kąsnę.
Jak wrażenia z jazdy tak na...
Ale bardzo taki, tak się płynie tym samochodem.
W porównaniu do naszego?
No, w porównaniu w ogóle do skrzyni manualnej.
A, no tak, no nic nie ma to roboty.
Jest naprawdę ładny, no jak na nowy samochód i bardzo tak przypomina Passata. Tiguan jest dla, według mnie dla takich młodszych, y, dla kobiet głównie też, do miasta takich, yy, taki samochód.
Ale różni się bardzo od poprzedniego.
Z wyglądu? Tak, tak, on się wyostrzył tak.
Tak, tak.
No, trzyma się fajnie.
Fajnie się trzyma, nie?
Yy, dobrze się prowadzi i czuć go.
Nie mogę się przyzwyczaić do tych cyfrowych zegarów. Ile to jest koni?
Jest sto pięćdziesiąt koni, napęd na cztery.
Mhm. Pytanie, czy wystarczy te sto pięćdziesiąt koni takie auto?
I mamy prostą, znaczy tu akurat czterdzieści, tam dalej pięćdziesiąt, ale jak dojedziemy tam w prawo, zaraz skręcimy, jak wyjedziemy w prawo i do końca i po nawrotce będziesz miał, prawda, możliwość wystartowania od zera. Tak mniej więcej poczujesz na tych pierwszych e, paru dziesięciu metrach, jak to się zbiera, przynajmniej od zera.
Mhm.
Strasznie dużo miejsca z tyłu.
Prawda?
Nawet za tobą.
Za dwumetrowcem nawet jest miejsce też.
Nie czuć tej wysokości, tak powiem szczerze.
Czuć dopiero jak masz zaatakować mocny, większy krawężnik, to wtedy po prostu dodajesz gazu i jesteś. Czym jeździsz na co dzień?
Fajnie. Skoda Octavia.
Zawieszenie w porównaniu do Octavii twardsze, twardziej.
Wydaje mi się, że jest bardziej komfortowy.
Tutaj.
Tak.
A to nowe diesle się strasznie wysoko kręcą.
Ciekawe, no pewnie.
Zmienia biegi tak cztery dwieście. No jak na diesla jest strasznie cicho w środku.
I jedziemy.
Położysz w
No, do tych zegarów też się tak ciężko przyzwyczaić. Widzę, że w takim zwykłym trybie to się tak nie poszaleje, jeśli chodzi o przyspieszenia, bo...
Właściwie. Pamiętaj, że mamy cztery osoby na pokładzie i...
No to na pewno i ty, Zachar, też <laughs> swoje ważysz, więc...
i, i, i... Jak...
<laughs>
Okej, okej. Jak wrażenia opowie...
No dość ten samochód jest, jest komfortowy, ale też nie jest jakoś bardzo miękko zawieszony.
Parę manewrów, prawo, lewo, nie?
No, nie, opon nawet zapiszczały, ale jest dość zwarty.
Jest, jest.
Jeśli masz zamiar robić test hamulców, to daj wcześniej znać.
<laughs> Dobra.
Żebyśmy się zaparli. Jak ci się podobają zegary?
Spoko, no. Wiesz co, tak nie wiedziałem, co myśleć o takich elektronicznych, bo dużo czytam gdzieś tam, że, że to się ludziom nie podoba. Te wyświetlacze.
No, dlatego, dlatego pytam.
Ale jakoś mi to nie przeszkadza. Jestem przyzwyczajony do niższych samochodów zdecydowanie, no nie? Ale jak siedzi się wysoko, ale jakby tutaj nie, nie, nie pod samym dachem jednak samochodu, także...
A fajnie trzymają siedzenia. Siedzenia są naprawdę fajne.
Porównujemy przyspieszenie.
No!
sto czterdzieści kontra sto pięćdziesiąt, ale oczywiście do pięćdziesiątki więcej nie pędzimy, absolutnie.
Sportowy? Absolutnie, teren zabudowany, broń Boże.
Do kiedy? Uwaga!
To jedziemy. Raz, dwa, trzy!
Nie, zjadło.
No odkujcie się, odkujcie się, dobra.
Uwaga, uwaga.
Pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Wydaje mi się, że jest dużo większe od poprzednika, bo miałem przed chwilą możliwość przejechania się i wydaje mi się właśnie, że jest dużo mniej klaustrofobicznie, jeśli, jeśli chodzi o ten aspekt.
Przejechaliście się, nie?
Przed chwilą mieliśmy okazję jeździć, jest no D S G, ja już jeździłem szóstką poprzednią i, i już tamta skrzynia była naprawdę rewelacyjna, a ta jest, no widzę, że jeszcze lepiej dopracowana w porównaniu do e, Tiptronika, to jest po prostu niebo a ziemia.
No, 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 no. Do Tiptronika. No dobra, teraz jest jeden z ciekawszych przejazdów, bo tu akurat za kierownicą siedzi właściciel poprzedniej generacji Tiguana. Jedziesz klonem czy nie?
Raczej czymś zupełnie <clears throat> nowszym, lepszym, yy, bardziej zaawansowanym technologicznie.
Ale ty pierwsze metry przejechałeś i już wszystko wiesz.
Już, już wszystko wiem. Jest y, duża różnica w prowadzeniu.
No.
Przede wszystkim on jest, y, prowadzi się go lepiej, nie jest taki sztywny jak mój.
A wyciszenie?
Dużo ciszej.
Cisza jest, tak? Cisza. Że możesz się pobawić łopatkami pod kierownicą, są łopatki, sprawdzić na ile to wszystko e, spontanicznie, że tak powiem, reaguje.
Fajne ma takie też zawieszenie, tak optymalne, nie jest zbytnio sztywne,
Mhm.
a też nie jest zbytnio miękki.
Wiesz, możemy zrobić nawrotkę i gdzieś tutaj przy pięćdziesięciu zrobić jakiś test łosia, prawo, lewo.
No. Lusterko jest bajeranckie, bez ramek.
Mhm. Moi drodzy, rzadka okazja, możliwość przetestowania wymiarów samochodu w taki sposób, że z przodu siedzi dwumetrowiec, a z tyłu siedzi dwu i zero cztery metrowiec.
I zero cztery centymetrów. Dokładnie.
<laughs> A więc testujemy. Ja zajmuję miejsce, ustawiam fotel pod siebie, zobaczymy, ile miejsca zostanie za mną, ale tym razem nie będę musiał wysiadać. A więc zgodnie ze sztuką ustawiamy na Rolexa. Jestem gotowy.
Mogę zajmować miejsce, tak?
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony ilością miejsca. Jeśli chodzi o nogi, yy...
Aż wysiądę i zobaczę coś nowego.
proszę bardzo.
E, proszę. Ale...
Gorzej z miejscem nad głową, bo jest tak na styk, bym powiedział. Jeden palec, ale na nogi jest całkiem spoko.
No właśnie, jak to jest? O proszę. Nawet jak podniesiesz jeszcze stolik, to masz jeszcze trochę miejsca. No, muszę powiedzieć, że
Pełna kulturka, mogę nawet niżej sobie zjechać i wtedy już podróżować całkowicie wygodnie.
tutaj trzeba nacisnąć. No to nieźle. Nad głową, no nad głową byłoby więcej miejsca, gdyby nie okno dachowe, nie?
Gdyby nie okno dachowe, tak, tak.
Bo to troszkę podjada centymetrów na wysokość. No proszę bardzo, dwume-, test dwumetrowca zaliczony, a nawet, a nawet test dwumetrowców na zaliczone, a nawet jeszcze cztery centymetry ekstra.
To jest dwumetrowców nawet.
<laughs> Teraz mamy okazję po, porównać Tiguana poprzedniej generacji z Tiguanem naszym testowym, redakcyjnym, najnowszym. I cóż, rzućcie okiem, tak wygląda Tiguan z roku którego?
dwa tysiące ósmego.
dwa tysiące ósmego, a więc taka bardzo charakterystyczna konsola z wylotami takimi podwójnymi, pionowo ustawionymi. Pokrętła są prawie że podobne, takie jak w tym najnowszym, zupełnie inna kierownica z takimi prostszymi guziczkami.
Znana przede wszystkim z Golfa piątki, Passata B sześć, chyba Tourana również.
No i mamy tu też skrzynię, skrzynię automatyczną, ale to jest Tiptronic, tak?
Automatyczna. Tak, nie D S G.
To jest Tiptronic. No i też, prawda, mamy tutaj podwójną klimę, jak widać, na takich wyświetlaczach. Klasyczne zegary, co niektórym może się bardzo spodobać. I co?
Ja na przykład wolę osobiście klasyczne zegary.
Tam możesz włączyć symulację klasycznych zegarów, ale podobno to nie jest to samo.
No tak.
No dobrze, i co? Jeśli chodzi o wymiar taki praktyczny, to mamy tutaj kubeczki, schoweczek, miejsce na okulary, jak się domyślam, tak?
Nie, to jest y, potoczny śmietnik, a y, może być również popielniczką, jak ktoś pali, ale...
Aha, to jest... Okej. Okej. Tu mamy tackę taką bardziej otwartą. E, tu jeszcze jest jeden schoweczek, to może...
Tutaj niby na okulary, a jest na jakiś zapach ewentualnie, czy, czy coś.
Ale to w sumie nie wiadomo. Okej, no i miejsca na, miejsca na, na, jak widać, na butelkę, która raczej tutaj się zmieści, nawet to całkiem spora, nie?
Zmieści, litrowa się spokojnie zmieści.
No dobrze, no tak wygląda, zapamiętaliście, nie? Tak wygląda Tiguan sprzed ośmiu lat.
Tak.
Zapraszamy do nowego. Okej, no i cóż, zmiany widać na dobrą sprawę na pierwszy rzut oka. Inna kierownica, inny, inna konsola, inne schowki, prawda, inne zegary, inne rozplan-, inna skrzynia biegów, inna dźwignia.
Bardziej ergonomiczny, więcej, więcej na przykład takich...
No właśnie. Jak to ocenisz jako właściciel, no?
Jako właściciel, to tutaj mi się o wiele bardziej podoba, przede wszystkim jest wię-, większa liczba tych schowków, można więcej rzeczy schować, po-, położyć, wszystko mamy bardziej pod ręką. Yy, podoba mi się również to rozwiązanie, że mamy zamykany schowek. U mnie jest wszystko tak na wierzchu i nic za bardzo tam nie położymy, co jest wartościowe, bo jest na widoku.
Mhm.
Yy, jeżeli chodzi o podłokietnik, to jest praktycznie taki sam, chyba nawet może trochę mniejszy. Yy, co by dalej tutaj można było jeszcze powiedzieć?
Yy, fotele dużo wygodniejsze.
Fotele lepsze, gorsze?
Fotele dużo wygodniejsze, aczkolwiek nie wiem, czy to jest skóra eko, eko czy naturalna.
Pewnie eko, znając życie.
Pewno eko. Ale mnie osobiście bardziej pasuje skórzana tapicerka, no i przede wszystkim okno dachowe. Tak jak już mówiłem wcześniej, u mnie tego brakuje.
Wiele osób zauważyło, że to wygląda bardzo fajnie, bezramkowe lusterko.
Lusterko, no fajny design przede wszystkim.
Fa- fajnie to wygląda, tak. No i co, pokrętła, jak mówiłem, prawie takie same, prawda?
No, można powiedzieć.
Też okienka takie na, na, na wskazanie dokładne temperatury.
I tu chyba jest, tak, trójstrefowa klima.
Tak, z tyłu tam jest trzecia strefa również. No a jeśli chodzi o zegary, no cóż, no z zegarami jest tak, że trzeba to polubić albo, albo się do niego przekonać.
No są, są, nie, no są fajne, są fajne. Przy okazji kiedyś testowałem Mercedesa, y, Boże, konfigurowałem E-klasę nową i ja bez wahania bym wybrał klasyczne zegary jednak.
Jednak.
Mm, dobra.
Podsumowując, postęp jest znaczący.
Znaczący.
Jakieś wady, jakbyś miał znaleźć różnicę in minus, na pewno coś, coś się znajdzie.
Że w starszym lepsze jest?
No. Nie, nie, nie musi się znaleźć, ale myślę, że ciężko znaleźć.
Ciężko stwierdzić. Ciężko stwierdzić. Nie, raczej ten jest, ten jest na plus.
<laughs> Okej, próbowałem. Próbowałem.
Próbowałem, ale nie znalazłem.
<laughs> Okej, dzięki. Skończyliśmy testy Tiguana na asfalcie, wybieramy się teraz w kierunku e, testów na piasku, e, ale poprosiliśmy jeszcze wszystkich o, e, o jedno, dwa zdania na temat e, Tiguana po tym pierwszym, e, po pierwszej jeździe testowej, jak go e, oceniacie. I tak po kolei.
Przede wszystkim funkcjonalność i wygoda.
Bardzo pewne prowadzenie, pomimo rozmiaru i niezmiernie wygodna kierownica.
Ja uważam, że bardzo dobra jest e, tutaj dwusprzęgłowa skrzynia. Naprawdę ma fajne przełożenia i przyspieszenie też jest bardzo, bardzo, bardzo dobre.
Jak macie jakieś ujemne cechy i chcecie zacząć, to oczywiście, oczywiście możecie też powiedzieć o minusach.
Można? Można.
Ja tylko z punktu widzenia pasażera, no oceniam z tyłu wygoda i miękki podłokietnik, no i ogólnie na bardzo wysokim poziomie.
Dzięki.
Mnie zaskoczył zryw w tym samochodzie, to znaczy przyspieszenie na początku do setki nie ma jakiejś rewelacji, ale zryw jest fajny i zawieszenie to jest tak optymalnie zestrojone, nie za twarde, nie za miękkie.
W sumie to delikatny, ale potrafi ostro pojeździć i fajny układ kierowniczy.
Dzięki.
Według mnie największy plus to jest ta skrzynia, zupełnie niewyczuwalne zmiany biegów i fajnie nie ma odczucia, że to jest wysokie, wysoki samochód, czuć się jak normalnie w niskiej osobówce.
Dziękuję. Dużo przestrzeni.
Tak, dokładnie. Jestem bardzo zaskoczony z szybkością działania dwusprzęgłowej skrzyni. Naprawdę działa rewelacyjnie. Tak. I jednak, żeby nie było tak zakolorowo, chciałbym też wspomnieć, że jest to samochód, który kosztuje dwieście tysięcy złotych, więc w cenie takiego samochodu można takie rzeczy jednak wymagać moim zdaniem. Dziękuję.
Dziękuję.
Moim zdaniem samochód prezentuje się atrakcyjnie wizualnie, skrzynia biegów też mi odpowiada, nie szarpie, jest stosunkowo twardy, co też mi odpowiada.
Mhm.
Ogólnie bardzo udany samochód moim zdaniem.
Dziękuję.
Bardzo dobra skrzynia, układ kierowniczy, silnik, wygoda, yy, prowadzenie w porównaniu ze starym Tiguanem mógłbym bez problemu zamienić.
Dziękuję.
Elastyczny silnik, wygoda, no i przede wszystkim bardzo sztywne i takie pewne prowadzenie.
Dziękuję.
A jako kobieta y, mogę powiedzieć, że bardzo przyjemnie mi się prowadziło, zwłaszcza że była to skrzynia automatyczna i bardzo komfortowy jest to samochód.
Dziękuję.
Dziękuję.
No powiem tak, D S G robi robotę, jednak po mojemu zawieszenie mogło być bardziej miękkie, komfortowe.
To musiałbyś dokupić D T C, bo wtedy możesz sobie prze- <laughs> przełączyć.
A no tak. <laughs> Oczywiście.
Ale zgadzam się z tobą, że jest dosyć sztywny jak na samochód rodzinny w tej wersji.
No właśnie.
D S G super przyspiesza, nie szarpie. Jak na tę masę samochodu całkiem dobrze przyspiesza też.
Bardzo wszystkim dziękuję za wyrażone opinie, za udział w dzisiejszym programie. Teraz nie wiem, czy wszyscy, czy ktoś, kto ma czas, ochoty i przestrzeń dzisiaj jeszcze na to, zapraszamy tutaj jeden zjazd autostrady dalej. Jedziemy sprawdzić ten samochód w terenie. Jesteśmy teraz na Bieżanowie. Tutaj mamy trochę piachu. Maćku, pokaż, po prawej, po lewej, wszędzie jest piach. Tam są standardowe jakieś górki, dołki, to co widzieliście też w innych testach. I po kolei spróbujemy tu zrobić albo przejazdówki tu po równym, gdzie można pojechać trochę szybciej po piachu, albo tam zjedziemy, pokonamy jakąś górkę, zwiedzimy jakieś dołki. No i, i tyle. No i zobaczycie za chwilę, jak sobie Tiguan radzi w sytuacji, kiedy no, jest testowany przez wielu różnych kierowców.
Blond włos, musieli po drodze zgarnąć jakąś blondynkę.
Mamy za sobą również test terenowy, bawiliśmy się tutaj na górkach, na dołkach, zakurzyliśmy ten samochód całkiem solidnie, ale to tylko dowód na to, że auto naprawdę tutaj miało co robić. Co ciekawe, było testowane przez bardzo wielu kierowców, każdy miał inny styl jazdy, każdy miał inne podejście do tego, jak zaatakować kolejny podjazd i to jest właśnie cecha, która wydaje mi się bardzo ważna w tego typu samochodach, czyli uniwersalność, gotowość do jazdy w każdych warunkach, ale też gotowość dostosowania się do nawyków jazdy każdego kierowcy. Cóż, dziękuję w takim razie wszystkim tu zebranym, już coraz mniejsza grupa, bo parę osób już pojechało. Dziękuję za przybycie, za testy również w terenie i cóż, jak będzie kolejny tego typu test, to ponownie zapraszam. Do zobaczenia. Dziękuję.